Dzień dobry. W tym odcinku naszej przerwy na kawę z asystentem A I Copilot chciałbym Wam pokazać, co Copilot nam daje w Word. Uruchomię dokument, który jest skryptem szkoleniowym naszej firmy z akurat analizy danych za pomocą tabel przestawnych. Oczywiście to może być jakikolwiek inny dokument, umowa jakaś, rozbudowany jakiś artykuł, czy cokolwiek innego. I teraz nie mamy czasu tego przeczytać, a nie do końca wiemy, czego dotyczy ten dokument. Oczywiście tu jest tytuł, więc możemy się spodziewać, że tabel przestawnych i dashboardów, ale gdyby tego nie było, możemy nie wiedzieć, z czego ten dokument się składa, co on opisuje. Możemy uruchomić w narzędziach głównych Copilot. Z prawej strony wtedy się załaduje właśnie czat naszego asystenta sztucznej inteligencji i jak widzimy, zapytaj mnie o cokolwiek na temat tego dokumentu. O czym jest ten dokument? I w tym momencie, jak ja wyślę tą prośbę, to on przeanalizuje ten dokument i streści nam, co w tym dokumencie jest opisane. Czyli trwa przeglądanie, widzimy, pracuje nad tym, no i po kilku chwilach zacznie nam generować odpowiedź, co zresztą za chwilkę zobaczymy. Trwa kończenie, no i po kilku sekundach powinien zacząć generować treść. Oczywiście w zależności od długości dokumentu może to trwać troszkę dłużej lub też krócej. W tym przypadku widzimy, że kilka chwil to trwało i mamy informację, że dokument, o który pytasz, dotyczy analizy danych za pomocą tabel przestawnych, zawiera informacje na temat tworzenia dashboardów w M S Excel i tak dalej, i tak dalej. Już nie będę całości oczywiście czytał. I jak widzimy, on tutaj ma takie jedyneczki, dwójeczki, trójeczki, które nas odnoszą do miejsc, na podstawie których on stworzył ten, e, przykładowy opis tego dokumentu. Jeżeli chcemy, zawsze możemy się przenieść w dane miejsce w dokumencie, zobaczyć. No ale właśnie, na przykład dashboard. Co to jest? Mamy takie miejsce w dokumencie, musielibyśmy je znaleźć. A ja właśnie potrzebuję zapytać, czym jest dashboard, bo widzimy, że dotyczy to dashboardu, tego tematu nie znam. No to mogę zapytać, czym jest dashboard? I w tym momencie on znowu przejrzy ten dokument i na podstawie tych treści, które w tym dokumencie są, pisze nam, czym właśnie dashboard jest. Wrócę do Was za kilka chwil, jak już ta treść będzie wygenerowana. No i popatrzcie, po kilku chwilach dostajemy informację, że dashboard to narzędzie do zarządzania informacjami, które umożliwia analizowanie, śledzenie i wyświetlanie kluczowych wskaźników wydajności na przykład. Czyli mamy takie informacje w tym dokumencie zawarte, on nam ładnie to opisał. Natomiast chcielibyśmy wiedzieć, jak dashboard stworzyć. Jak stworzyć dashboard? I w tym momencie on też przejrzy dokument oczywiście i po kilku chwilach do Was wrócę, jak już też będziemy mieli wygenerowaną odpowiedź, bo to jednak kilka sekund trwa.
No i popatrzmy, co on napisał. Mamy instrukcję, jak stworzyć dashboard. Trzeba sformatować zakres jako tabelę, jest to zalecane. Definicja opcji tabeli, tworzenie tabeli przestawnej, konstruowanie tabeli przestawnej, wykorzystanie elementów wizualizacji. Mamy opisane krok po kroku, jak stworzyć dashboard na podstawie tego dokumentu. Oczywiście też mamy odwołania, gdzie możemy zajrzeć, z którego miejsca on dany element wziął. Ale inna rzecz. Ja bym chciał zobaczyć, czy w dokumencie coś się zawiera. Na przykład, czy w tabeli przestawnej można włączyć udział procentowy, bo nie wiem tego, słyszałem, że taka możliwość jest. Nie wiem też, czy jest to w tym dokumencie. Zapytajmy, czy w tabeli przestawnej można włączyć udziały procentowe. Wysyłam prośbę o przeanalizowanie tego dokumentu i znowuż za kilka chwil do Was wrócę, jak już będziemy mieli gotową odpowiedź. No i popatrzcie, mamy informację, że tak, w tabeli przestawnej można włączyć udział procentowy. Widzimy instrukcję, jak to zrobić. Możemy się przenieść do miejsca, gdzie to jest, na przykład kliknę jedyneczkę. Zobaczcie, że faktycznie przenosi nas do opcji pokaż wartości jako, gdzie jest informacja na temat, jak włączyć udział procentowy w tabeli przestawnej. Czy jak widzicie, Copilot w Wordzie może się przydać do tego, żeby nam skrócić treść dokumentu, ale też żeby z dokumentu różne rzeczy wyciągnąć, które nas mogą interesować, bez konieczności przeglądania dziewiętnastu stron w tym przypadku. Bardzo przydatny przy różnego rodzaju zawiłych umowach, bardzo przydatny przy różnego rodzaju rozbudowanych dokumentach. Oczywiście Copilot w Word potrafi jeszcze więcej, na przykład redagować dokumenty, poprawiać dokumenty, ale o tym już w naszych kursach, na które Was serdecznie zapraszam. Dziękuję Wam za tą kawę i do usłyszenia. Pozdrawiam.